Zaczął się sezon skoków narciarskich. Pierwszy konkurs Pucharu Świata odbył się w fińskiej Ruce. Na miejscu jest Kacper Merk. Witaj. Powiedz, jak poszło naszym?
Dobry wieczór. Niestety to nie był najlepszy konkurs w wykonaniu Polaków. Powiem więcej, falstart tylko jeden z biało-czerwonych w finałowej 30 to Dawid Kubacki, a cała nasza kadra, na którą bardzo mocno liczyliśmy, czyli Aleksander Zniszczoł, Piotr Żyła, Kamil Stoch i Paweł Wąsek poza finałem. Tak złej inauguracji sezonu Polacy nie mieli od prawie dekady. Dawno temu się zdarzyła taka historia, kiedy Polacy tak słabo spisaliby się na początek sezonu. No i tylko jeden, jedyny malutki promyczek nadziei albo światełko w tunelu. Tak trzeba określić dzisiaj Dawida Kubackiego, bo on z dnia na dzień wygląda coraz lepiej. A biorąc pod uwagę fakt, że niedawno był bardzo chory, miał ponad 39 stopni gorączki, to wygląda, że chociaż w jego przypadku sprawy idą ku dobremu. Dzisiaj po pierwszej serii był 23, w finale ostatecznie wylądował na 21. miejscu.
Ciało mówi, że na razie jeszcze bak nie jest pełen chyba, ale tak jak mówię, z dnia na dzień jest coraz lepiej i tego się trzymam. Wiem, że to sobie dojdzie w swoim rytmie do tego, że będzie dobrze. Ja wierzę, że jutro będzie jeszcze lepiej i tak z dnia na dzień, z dnia na dzień.
Jutro drugi konkurs w Ruce, początek o 16:15, transmisja w TVN-ie, w Eurosporcie oraz w Playerze.
Może będzie lepiej. Dziękuję bardzo. To był Kacper Merk.